Chiny budują własnego Titanica. Cel jest jeden: Chiny, powstaje kopia Titanica. Miliony turystów rocznie. W chińskiej prowincji Syczuan powstaje kopia Titanica, słynnego transatlantyku, który zatonął blisko 100 lat temu. Imitacja nigdy jednak nie wypłynie na szerokie wody, będzie główną atrakcją parku rozrywki. Pomysłodawcą projektu jest Su Shaojun, prezes firmy inwestycyjnej Seven Star Energy Investment Group, a także fan filmu Jamesa Camerona pod tytułem Titanic, który po premierze w 1997 roku cieszył się w Chinach dużą popularnością. Chciałem zbudować ośrodek turystyczny, ale nie chciałem kopiować innych i tworzyć kolejnego parku tematycznego. Chciałem zbudować ośrodek posiadający kulturową głębię, tłumaczył Su w rozmowie z amerykańską rozgłośnią NPR. Dbałość o szczegóły. Chińska kopia Titanica, powstająca w pobliżu miasta Daying, będzie miała 269 metrów długości i 28 metrów szerokości, a jej budowa pochłonie 23 tysiące ton stali. Ma do najdrobniejszego szczegółu imitować historyczny liniowiec, od urządzonych z przepychem wnętrz po menu obiadowe. Imitacja nie jest jednak przeznaczona do dalekomorskich wypraw. Po ukończeniu pozostanie w Syczuanie, gdzie będzie główną atrakcją parku rozrywki. Budowa kopii Titanica nie jest tania. Media szacowały wartość projektu na 1,1 miliardów juanów, czyli równowartość około 160 milionów dolarów. Według Su koszty te zwrócą się jednak dzięki sprzedaży biletów. Porzucony pomysł to przyciągnie turystów ze świata. Szacujemy liczbę odwiedzających na 2 do 5 milionów rocznie. Taki ruch turystyczny powinien zagwarantować zwrot naszej inwestycji, powiedział na nagraniu udostępnionym w maju przez agencję AFP. Po pierwsze, wszyscy ludzie znają Titanica. Po drugie, Daying leży pomiędzy dwoma 20-milionowymi miastami, Chengdu i Chongqingiem. Osoba, która zaprojektowała chiński Disneyland, przyjechała tutaj i powiedziała, że będziemy mieli więcej odwiedzających niż oni, twierdził w 2018 roku w rozmowie z NPR. Początkowo firma Su zapowiadała, że na replice Titanica będzie można przeżyć symulowane uderzenie w górę lodową i doświadczyć uczucia towarzyszącego przebywaniu na tonącym statku. Później wycofała się jednak z tego pomysłu po krytyce ze strony krewnych osób ocalałych z tragedii. Nie pierwszy taki projekt prowadzony jest już od kilku lat i według początkowych zapowiedzi miał być ukończony w 2017 roku. Prace były przez jakiś czas wstrzymane w związku ze sporami finansowymi, ale w kwietniu na stronie facebookowej projektu napisano, że trwa budowa dziewiątego piętra konstrukcji.
Su nie jest jedynym przedsiębiorcą, który planuje budowę kopii Titanica. Pływającą replikę słynnego transatlantyku zapowiadał kilka lat temu australijski miliarder Clive Palmer. Jego projekt również opóźnił się jednak z powodu problemów z finansowaniem. Przedsiębiorca zapowiadał w 2018 roku wznowienie prac, ale w prasie nie pojawiły się od tamtej pory nowe informacje. Prawdziwy Titanic zatonął na Atlantyku w nocy z 14 na 15 kwietnia 1912 roku w drodze z Wielkiej Brytanii do Stanów Zjednoczonych. Zginęło około 1500 osób. Na pokładzie było 8 Chińczyków, z których 6 przetrwało katastrofę.